Siema widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecraft. No i tak widzowie, dzisiaj jest mój pierwszy dzień szkoły. Będę wreszcie chodził do szkoły. No, także już was idę zaprowadzić, a wy za ten czas zostawcie łapkę w górę i suba, bo za dziesięć subów będę robił może te. Ym, No, nie pamiętam jak to się nazywało, ale z Bruno Banem będę te. Dzisiaj tak łóżka niszczy, zapomniałem. Ale no, także będziemy to robić na dziesięć subów. A także idę widzowie do szkoły. Dobra, sprawdzimy gdzie ta szkoła jest. Chyba ona jest... O, tam jest szkoła, dobra. Tam jest. Dobra, idę. Ała, a trochę <laughs> damage zabrał mi, okej. Okay. Eh. Dobra, tutaj. Dobra, jestem. Ej, ej, O, dzień dobry.
Dzień dobry. E, kim pan jest?
Ja miałam tutaj być, bo moja mama zapisała mnie na tą szkołę.
A, dobra. Czy jesteś nowym uczniem?
Tak.
Czekaj, spa- sprawdzę w terminarzu, czy mamy nowego. Tak, jesteś nowy uczeń TosNiko, tak?
Tak, tak to ja.
No to mam dla ciebie dobrą wiadomość, jesteś pierwszym uczniem w tej szkole, więc chodź na górę.
O, okej.
Tutaj jest twoja szafka już podpisana.
O, dobra. Fajnie.
No, no i y, y, za niedługo będzie dzwonek i zapraszam tam na dole na lekcję.
Dobra, chwila, tylko sobie...
Do klasy piątej.
Okej, tylko sobie schowam coś. A to sobie zostawię, okej. Okay. Na dół, okej. O, i to jest moja klasa?
Tak.
Wow. Dobra, ja, ja chcę siadać tutaj.
Dobrze. Y, nowy uczniu, już się zaczyna lekcja w sumie. No i dzisiaj y, cię nauczę matematyki.
Okej. O, okej. Ja zawsze lubiłam matematykę.
I zrobimy sobie taką lekcję zapoznawczą, jak się nazywasz i się przedstaw w całej klasie.
Tylko że tutaj nikogo nie ma.
A, trudno, ale się przedstaw.
Dobra. To jest tak, wychodzę. Dobra, dobra, to ja jestem tak. Mam na imię TosNiko. No i ja bardzo lubię słodycze. Na przykład jeść milkę. Ale nie wiem, co jest w, w obiedzie. Znaczy na dole, no. W ty, no nie wiem, no, no. <laughs> Także jestem nowym uczniem. No i ja się trochę wstydzę mówić.
Okej, to możesz usiąść.
Okej, dziękuję.
Będzie trzeba cię jeszcze wiele nauczyć, ale dobra.
No, a, a moja?
No więc
I jeszcze chciałam się przedstawić, że moja ulubiona gra to Brawl Stars, chyba pan zna.
E, nie znam, jestem za stary na takie gierki i już możesz usiąść.
Okej.
A więc e, tutaj napiszę działanie, a ty musisz na nie odpowiedzieć.
Okej.
Okej. Możesz odpowiedzieć, przyjdź do tablicy i napisz.
Okej. O, dobra, czyli mogę napisać. Dobra, to się... Ej, nie działa. Dobra, to mogę tutaj u góry napisać. Eee, okej. Już.
Y, o, dobra. Cztery. No, to jest bardzo dobra odpowiedź.
Jej.
Dostajesz piątkę, zaraz ci wpiszę tutaj.
Jej.
Y, oj. Dobra. Y, no więc tak. Y, Teraz kolejne działanie. To będzie... Y, dobra. I to będzie o tak. I tu będzie o tak. I o. Znaczy o. No, proszę mi to obliczyć.
Okej, to... Dobra, to się równa. Okej, już piszę.
Bardzo dobrze, mamy tutaj najmądrzejszego ucznia w szkole.
Jej.
Dostajesz za to szóstkę.
Jej! Szkoda, że tutaj nikogo nie ma.
Yy, K. Yy, przepraszam na chwilę, ale o dobra. To jest szóstka. Trzymaj.
To jest szóstka? O,
Tak, no tutaj piszę, że to jest szóstka.
okej.
Yy, znaczy, no tutaj nic nie ma, ale dobra, dobra, pomińmy to.
Dobra.
Yy, dobra, jest dzwonek, dzyn, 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 dzyn.
O, dzwonek. Ile jeszcze mamy lekcji? Jaka teraz lekcja?
Teraz będzie lekcja W F u.
O, dobra. Ej, tylko że ja najpierw to muszę zapoznać tą szkołę.
No możesz, ja mogę ci pokazać, yy, co w niej jest. Chodź najpierw może tutaj.
Okej.
Tutaj szkolne łobuzy wrzucili yy, ten krzesła na ten, na szafkę.
Okej.
Tutaj mamy klasę czwartą, takie rozrabiaki.
Okej.
Tutaj jest jakaś klasa, której nie znam. Tutaj też jakaś klasa dziwna, której nie uczę.
Aha. Okej. A na górę?
Pewnie jacyś matoły jakieś.
A tutaj jest?
Tutaj jest, y, y, tu jest toaleta.
Toaleta. Okej. Męskie, damskie. Dobra, to więc idziemy teraz na górę.
Y, tutaj jeszcze jest sekretariat na dole.
Okej.
O, ale śnieg ładnie pada.
Okej. Śnieg pada.
Zobacz, jak śnieg pada. Ej, jak my będziemy w ogóle na W F-ie ćwiczyć? Ale dobra, tutaj masz boisko do W F-u.
O.
Ale nie wychodź, bo zimno jest.
A! Ale zimno.
Y, tutaj jest jakaś klasa rozwalona.
Trzecia. A tu?
To jest rozwalona klasa.
Aha. To jest klasa ósma. To jest klasa druga.
Uwaga, dzwonek!
O.
Oj, czekaj, bo coś nie działa ten dzwonek.
Wiem.
Działa dzwonek?
Nie wiem. Nie, nie działa.
Aha.
A może ja...
Dobra, dy, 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 przerwa, chodź.
Dobra, przerwa?
Znaczy nie przerwa, lekcja.
O, jak zimno.
Będziesz ćwiczył na mrozie, trudno.
Mm.
Tutaj są bramki.
Okej.
Yy, piłkę zaraz ci dam.
Okej. Fajnie będzie. Chociaż dostałam szóstkę, pochwalę się mamie.
E, tylko poczekaj chwilę.
Co będzie?
Co?
Chociaż dostałam szóstkę, pochwalę się mamie.
A no tak. No to jest piłka.
To jest piłka, okej. Okay.
Musisz ze mną grać, ponieważ tutaj nie ma uczniów za żadnych.
A, okej. Okay. Oj, ej, pan rozwalił. No nie.
Trudno. Szkoła za to zapłaci. Znaczy, to nie tak, że ja jestem dyrektorem, ale dobra.
No nie.
Gol! Strzeliłem, haha.
Ej, no pan, pan się niech tak nie chwali. Ej! O, piłka.
Dobra, gramy.
Piłka się pali. Ej, no czemu to się rusza?
Ej, piłka.
Czemu to się rusza? O.
No nie wiem, nie przejmujmy się tym.
Okej. O, to mega męczące. Za ile dzwonek? A, sam zostałem w pajęczynę.
Dzwonek właśnie jest.
Już?
Z, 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 Z.
Okej. Dzwonek. Dobra, idę.
Dobra.
Idę na przerwę.
Następna lekcja to będzie yy, e, i geografia.
Okej. A ile mamy dzisiaj lekcji?
E, mamy tylko trzy, ponieważ to twój pierwszy dzień szkoły.
O! Jej. A można sobie wychodzić na dwór?
E, tak, tak.
O.
Ale nie wychodź poza tą wodę. Ani nie wchodź na most, bo jeszcze spadniesz.
Dobra. Nie spadnę.
A, proszę pana!
Dobra.
A, topię się!
Co się stało?
G, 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 e, proszę pana! A, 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 a.
O nie, nie top się!
Proszę pana!
Już ci pomogę!
A, a, o, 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 pan mnie uderzył.
Wychodź! Bo wypchałem cię.
Ja mam dwa serduszka.
O nie, ja nie umiem pływać, pomocy! A!
Dlaczego pan mnie uderzył za to, że tonąłem? Ja też nie umiem pływać. Nie! Proszę pana!
A!
Nie! E, szybko! O, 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 nie! Co?
A, pomocy!
O, proszę pana, chodź! Nie!
A, umieram!
Nie!
A!
Proszę pana, nie! Niech pan nie ginie! Nie! Gdzie pan jest? <laughs> To kto mnie teraz będzie tutaj uczył? Ja sam jestem. A tu jest dzwonek. Czemu ja go nawet nie mogę stuknąć? Ten dzwonek jest jakiś popsuty. Dobra, gdzie jest pan? No nie, pan. Mm. Gdzie on jest? Pewnie w swoim domu. Nie, no żartuję. Proszę pana. Mm. Może iść tu. Ej! Pra, pan jest!
Dziecko, do nauki! A!
Ej! Co pan taki wściekły?
Idź do klasy, marsz do klasy.
Dobra, już idę, już idę, już idę. A! Nie! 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 Uch, nie! Proszę pana, niech pan mnie nie bije, bo ja mam już pół serduszek.
To szybko do klasy.
Już jestem.
Dobrze. I tutaj czekaj.
Okej. Dobra, on sobie poszedł, więc ja mogę wyjść. Jestem. Oj, dobra. Dobra, on jest tam. Więc ja mogę sobie na spokojnie tutaj pójść. Okej, jest dobrze. Idę tu. Do klasy szóstej. Dobra. Mam nadzieję, że on nie wie, gdzie ja jestem. Zajrzę sobie pod okno. Okej. Jest nauczyciel? Może on tam? Oj. Dobra. On jest tam. Nie!
A gdzie to się jest? Proszę do klasy, bo zginiesz.
Serduszek! Serduszek! Ja mam serduszek!
A, co jest? Zablokowałeś się, zatrzasłeś drzwi.
S O!
A pan w ogóle wie,
Jak ja teraz wyjdę, nie mogę wejść.
a pan wie, co to znaczy Sigma? Pan wie, co to znaczy?
A skąd ma to dziecko wiedzieć? Nie znasz polskiego?
Oj, pan rozwalił tutaj.
Ja chcę tu wejść.
Nie wejdzie pan, wie? Ej, ty, ja, ja nawet nie mogę wyjść.
O,
Ja nawet wyjść nie mogę.
o i to tu będziesz teraz siedział.
Eee! Ale proszę pana, powiem ci panu tylko tyle. Mogę wyjść przez okno. Rozwalić je. O nie!
Ra!
No to jest. Pan pamięta, mam pół serduszek. W sumie, w sumie pół tylko. A! Nie, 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 nie. Pan mnie lepiej nie straszy. Dobra, pan poszedł tam?
Ra!
Więc szybko, mogę wyjść przez okno. Dobra. A, nie! Zginąłem. Ej, w więzieniu jestem. Ej! W więzieniu jestem! Wolność! Ech. Wolność. I daleko jestem od szkoły. A nie, w sumie blisko. Ale wolność! Ciekawe, gdzie jest pan. O, siema. Dobra. Proszę pana.
Teraz tutaj będziesz na zawsze już.
O! Nie!
A ta woda mi dała supermoce, teraz mogę latać.
No nie. Widzowie, pomocy. Jedna łapka w górę, to że pomożecie mi wyjść. Widzowie, trzy, dwa i ostatnie.
Ra!
Pomocy. A, widzowie, jedna łapka w górę, to że pomożecie mi wyjść. Trzy, dwa, jeden. Ło, jak ktoś zostawił łapkę w górę. Jej, wyszłem.
Ej, co? Jak tutaj jest dziura?
Dzięki, widzowie.
Ra, gonię cię!
Dobra, widzowie, to będzie chyba na tyle. Uciekłem. No i tak. Zosta- pamiętajcie łapce w górze i suba, a ja się z wami żegnam. Elo!